Siemanko, z tej strony CrazyRafik, a dziś ze mną gra.
Ładok dwa na siedem?
Oraz bzyk.
No to do roboty panowie, każdy do swojego powozu i ruszamy. Ach. Ech. Oj. No jak to się tu...
No wio, jak to mówię.
Zapłon. Dobra, Kuba jedź pierwszy. A już. Fail na sam początek. Tylko ostrożnie jedź. <laughs> Ja nie patrzę na to, co Kuba tam robi.
<laughs> No to nie moja wina.
Cicho. Kamerą jakoś to opuszczam. Dwójeczka. Gdzie to ten S Inter działa? Okej. Okay. Dobra, tego też nie chcę pokazywać. A, takie niedopracowanie. Dobra, trójeczka.
Więc w końcu odpowiedzi na wasze pytania. W końcu udało nam się nagrać odcinek pierwszy.
Wjeżdżamy w ten rzepak.
No dłu- długo już nas, już nas nie było, ale w końcu nam się udało jakoś
Teraz już polska mapka,
Tak.
zebrać.
polskie dodatki.
Może opowiedz coś, Rafał, więcej.
No, zaczynam leczyć rzepak. A, niech wejdzie w obroty. A, okej.
Dobra, ja rozpocznę pracę.
Dobra, Bzynio, nie Bzynio, tylko Kuba prasuje. Możecie zauważyć naszego Ursuska. Na, no, na już w L S trzynaście. Z prawdziwą skalą.
O, czemu prasa nie chodzi? Dobra, dobra, zbiera wszystko, jest okej.
I ku waszej uciesze, tym razem go do trzynastki już na pewno wydam. Jeszcze dorobne testy przejdzie razem z tym czerwonym. Także możecie trzymać kciuki i oglądać dalej let's play. Ach, let's play. I się dowiecie co i jak i kiedy. Także śledźcie mój kanał. Jak tam ci Bzynio idzie, co tam robisz?
Odpoczywam, już się narobiłem.
Czekaj, się podejrzę. To musisz, Bzynio, tak, odczep przyczepę i jedź po ten. Po, po tą drugą przyczepę, to będzie do snopu. Nie wiem, i weź widły czy coś i będziesz ładować. Widły są przy studni.
Dobra, zaraz będę.
Ja objadę raz w koło, potem wymiankę zrobimy. To zaprezentuję wam bliżej jeszcze Ursusa. Na razie ogólnie.
Tylko żebym dobrze tutaj odjechał, bo coś na razie...
Weź sobie zmieść na S Limiterze i to. Wtedy nie będziesz musiał tak szarpać. Rozłożyłeś prasę chociaż?
Ja? Chyba.
Na X chyba, czy na Z, nie wiem.
Ojej.
Czekaj, ja włączę.
O, możecie popatrzeć, co tu wyprawia Kuba. Właściwie Władek, ale i tak mówię Kuba na niego i zawsze tak mi mówi.
Kuś.
Się drzwi otwierało.
Jak?
O, spokojnie, trzydzieści pięć F P S-ów. Nie najgorzej.
Dobra, oga-, dobra, ogarniałem już. Ogarnąłem już.
No musicie głośno mówić, bo dość głośno ten kombajn jest. Żeby nie było potem, że was nie słychać.
Bardzo.
Ja mam na w L S-ie na dziesięć procent mam, także was bardziej już nie podgłoszę.
Ja i...
Także mówić głośno i wyraźnie. O! Dobra, trzydzieści procent niebawem.
No. Teraz możemy grać.
No właśnie, miałem jakiś timer ustawić. Dobra, załóżmy gramy jakieś trzy minuty już. Weźmy sobie minuty. Odcinki będę robił o... Oj. Jakieś maksymalnie piętnaście minut. Nie ma sensu dłuższych nagrywać, gdyż to się potem nudzi i w ogóle, także... Lepiej nagrać dwa odcinki krótsze niż jeden długi. Ustawmy sobie na, na dziesięć minut, żeby potem wiedzieć, kiedy się sprężać.
Jeszcze miałem wspomnieć, miałem wspomnieć, sorry, przepraszam. Miałem wspomnieć, że o modach. Jeżeli znajdziecie fajne w internecie, zapraszamy do wrzucania pod filmikiem linków.
Głośno mów, bo naprawdę słabo będzie słychać.
O, obejrzymy, zobaczymy, omówimy między sobą. Jak, jak będą bardzo dobre, dobre, to czemu nie dodamy je na multi.
<laughs> O,
Tylko mam nadzieję, że znajdziesz, zanim skończę pracować.
okej.
Kuba, ty mogłeś widły wziąć.
Wziąć.
To ja mam, ja mam przy ciągniku.
Dobra, Bzynio, zaraz odpakujesz ze stery Bizona, a ja pójdę na prasę trochę.
A ja będę ładował sobie.
Jeszcze tutaj dojadę ten krótki przejazd. Jak zajedziesz, to powiedz, to się prze, prze, przemienimy. Oj. Ktoś napisał na tym. Pewnie Przemek.
Jak? Aha, dobra, do kogoś.
Na T S-ie.
Tak.
Babci Bizona wziął.
Pewnie.
Dobra, Bzynio. Jesteś już?
Już jadę.
Dobra, to jeszcze jadę. Mów jak będzie się.
A, Bzynio chyba na zewnątrz jest okej. Dobra, albo weź Kuba się zamień ze mną, ja się trochę Ursusem poprasuję, żeby pokazać ten nasz...
Już jadę.
Czekaj.
Na razie T T na razie nie wychodzi.
A mi coś laguje strasznie.
No to puść mnie leciutko.
Ba, mi też właśnie. Mówiłem, że ja zaraz hostuję.
Puść mnie.
Miał trochę lagi.
Puść mnie. Puść mnie, bo ci zaraz... No.
Ale spokojnie.
Widłami przeszczelę. No, jak widzicie, widły się ładnie zaczepiają.
Zynio, kosisz?
Zaraz.
Ech.
A gdzie ty masz te te widły?
No ty mówiłeś, że masz.
No ja mam tam przy Rafał masz.
W ciągniku są zaczepione. Dobra, odpalamy.
No weź podejdź do przyczepy i ja sobie pojadę dalej.
Okej. Teraz zrobimy taki...
Możesz już wysiąść. Siadaj do...
Coś? Okej.
Poczekaj chwilę, wydaj mi ten... Yy, widły.
No jeszcze takie gadżety jak o kierownicy.
Widły. Poczekaj, weź, wejdę, wezmę sobie widły.
A teraz nie będę mógł w C P dawać. Bo ja sobie tak pseudo opuszczam widły. I wtedy ciągnik ma większe obroty.
No nie. Dobra, już obczaję.
No nie biegaj trójką jak no.
Nie moja wina. A to ma dwójką chodzić.
Wow, zapomniałem o kierownicy. No dobrze ci Bzynio idzie. Muszę bliżej trochę mówić, żeby nie było. O, teraz jest lepiej, bo ciągnik nie jest taki głośny i będzie was lepiej słuchać. No teraz możecie się wykazać. No najpierw Bzynio, bo dzisiaj coś mało rozmowny jest. Co tam powiesz ciekawego?
Co tu gadać? Wiele.
Dawaj jakiegoś joke'a zapodaj. O, jak tutaj pakuję słomę.
Zanim ja zejdę do tej przyczepy.
Ojojoj. Mogłeś mi jakieś drugie widły dać, ten mógł cypę dawać. Zaraz ci pomogę.
Ja.
O dobra, to może weźmy się pochwalę. A, bo.
Co no trzeba, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, no ale nie ma co ukrywać. Ciągnik nie jest mojego autorstwa, nie jest ani mój model, ani moje programowanie. Bo nakładałem na... Oj, trzeba wyłączyć. Na ten ciągnik po prostu tylko swoją teksturę oraz no parę skryptów tam podopracowywałem, pod orki i tak dalej i tak dalej. I on jest teraz sto razy lepiej się nim pracuje niż oryginał od Marcelo, który mogliśmy otrzymać już do jedenastki. Teraz jeszcze go do trzynastki bardziej dopracuję i jeszcze skala te sprawy. I będzie naprawdę przyjemny, przyjemna maszyna. Aczkolwiek nie moja. Ale tyle roboty w nią włożyłem, że można rzec, że to jest po części moja.
Edycja.
Tak. Chyba widzę, ładuję kosteczki. Zaraz ci będę podjeżdżał. Jak tam Zynio, i podjechać ci coś przyczepką?
Coś mi tu znowu nie.
Nie, to ja się sam tam podjadę, wyładuję.
Okej.
Jak nie masz... Aha, dobra.
Cześć, spójrzmy, ile nam czasu zostało. Mamy jeszcze cztery minuty. Nam to wychodzi około. No, oj. No max dwadzieścia minut. Na razie pracujemy jakąś Welger, coś tam, coś tam, ale żadna Polska jeszcze, Polka nie wyszła do L S-a, także. Ja chciałem ewentualnie na okrągłe baliki prasować, ale poszukujemy jeszcze sprzętu odpowiedniego. Coś jeszcze jest? Zobaczmy, zobaczyć z zewnątrz.
Jak ja dawno nie ładowałem
Też sprzęt.
snopków.
To już tak dokładnie nie będziemy prasować.
Nie wierzę.
Oj.
Ja to zrobiłem.
A, dobra, nie bardzo nie ogląda.
O Boże.
Ostatni przejazd.
O właśnie.
A, muzyka L S-owska. Okej. Jeszcze z tej strony, może tak. Coraz bardziej się odchylam od tego mikrofonu, wtedy mnie słabiej słychać o wiele.
Zobaczymy. Zobaczymy jak co by było, jak ja bym hostował.
Pewno nic przyjemnego dla mnie.
No czemu nie? Jeżeli zakupię pół terabajta dysk. Jak najbardziej. Znaczy zobaczymy. Zrobimy testy i się okaże.
Straszne. A, Kuba, chodź tu, weź te, te słomki stąd.
Gdzie są?
No, za kołem tylnym. Mogę się odrzucić tylko. Dobra, teraz sobie poradzę. Dobra, pi razy drzwi. Weź to jeszcze jest na rządku leży.
Gdzie mówisz?
Tu koło prawego koła. Zaraz go sprasuję. Okej.
No trafiłem.
Brawo. Ojojoj. Jeszcze to przeprasuję i cypa do chałupy.
No ja też już kończę.
Już kończysz?
Powoli. No ten ostatni taki różek mi został.
Dobra. Okej. A ja... Dobra, to nie ta prasa. Spoko. To się X-em składa, dobra. Podejrzyjmy. Unlock Palace. O. Dobra. Weź z prasy jeszcze balika. Bo został na ten.
Znaczy.
Transport. No. Ten co tak wyrąbało. Okej. To ja jadę.
Dobra, mam.
Jedzie. Dobra, trójką. Nie, tylko że masz przejechać. Nie przejadę. Dobra. No, nagrywamy już jakieś przeszło dziesięć minut, ale spoko, akurat tylko siedzimy. Jest jeszcze coś, o czymś nie powiedzieliśmy dzisiaj? A o czym mieliśmy mówić?
Nie wiem, właśnie myślę.
Nie przypominam sobie.
To jest...
Aaaa! Koniec czasu. Nie ma. Czyli zaraz będziemy zakończyć. Ojej, oj, o Jezu. Chyba jeszcze trochę trzeba będzie akcelerację dodać do tego ciągnika. Znaczy te przyspieszenia. O, już weźmy profesjonalnie. Ach. Okej. Okej. Już trzydzieści osiem minut zostało. No właśnie, no na razie mamy... Na pewno tego nie za... No dobra, jadę po przyczepę. O, widły to wezmę.
Ach.
Czemu nikt nie przekonwertował jeszcze, bo, bo, bo znaczy... Nie tylko, że przekonwertował, może
Dobra, szybko, bo będzie jakieś dwadzieścia minut.
bardzo mi się dobrze grało na jedenastce na Mściszewie Michaela.
Oj, oj, oj. Tam już bym nie chciał tej mapy teraz.
Rafał, może powiedz, co będzie w następnym odcinku?
Czemu nie?
Co w następnym? Dalej chyba żniwa czy coś takiego.
O.
Nie no, zobaczymy, na co nam przyjdzie ochota. Ja podjadę ci tam przyczepką już. Co może coś więcej powiem odnośnie mojej nowej mapy? Nie wiem. To już mówiłem zresztą wcześniej. Bo ja ci ją gdzieś tutaj tak zostawię.
Mhm.
A. Oj! A dobra, turbo dymoment. Weźmy tej. Pomogę Kubie. Gdzie to jest to zero? Są jeszcze jakieś baliki? Coś jest. Dobra. Hop. No, trzeba szybko się sprężyć po tym polu. No, tu coś jest. No, to są dwa nawet. W sumie trochę niefortunnie, lepiej jakbyśmy podjeżdżali. Ale.
No,
Oj. Włożyłem? Weźmy tego. B. Ciapek może trzeba. A. Wszystkie? Oj, tu jeszcze jest. O! Dobra, teraz już na sprincie skoczę po widły. No, czyli wyjdzie jakieś dwadzieścia minut spokojnie, jak nie więcej.
jak ob- obetniesz coś tam?
Nie będę nic obcinał. Hop.
Może powiesz o innych swoich seriach wrzucanych na kanał.
No właśnie, no, no to ci nie będę tylko z L S-a nagrywał. Zapraszam was też na inne moje produkcje. Minecraft. To, to, to chyba jest już podstawa. Czy jakaś seria z Minecrafta.
Coś tam słyszałem o Skyrimie?
Survival. Tak, Skyrim. Od zera, nigdy nie grałem w tą gierkę. Także wszystko będą na żywo, pierwsze wrażenia. To co do Kuba, ja zostawiam tutaj te widły.
Coś tam zostało jeszcze, czy nie?
Chyba nie. Dobra, to ja wsiadam do ciapka i jadę z tą słomą na farmę i tam będzie koniec. A ty Bzynio też już możesz powoli kończyć.
Dobra.
No ja już skończyłem.
Jak tu jeszcze snopki zostały?
Gdzie? No to że no ja będę wracał, to poładujesz. No dobrze, i co tam jeszcze miałem?
Tu jeszcze.
Far Cry może, nie wiem, czy jeszcze ktoś chce, ale chętnie bym sobie ponagrywał Far Cry, jak, jakby ktoś chciał oglądać. Mnie by na, na ten moment ucieszyło, jakbym miał każdego filmiku po sto wyświetleń, to było już coś.
Nie, tak.
Chociaż po trzech dniach tak sto wyświetleń.
Tam Far Cry, Need for Speed Most Wanted dwa tysiące dwanaście, w który na razie jeszcze nie umiem grać. Porażka jest na ten moment, jest taki wys-, taki trudny i masakra. To jeszcze z lewej strony leży gdzieś, czekaj. Kostka.
Ja widzę, widzę.
Kuba, zjeżdżasz, yy, Bzynio, zjeżdżasz już, nie? Dobra.
E.
Wszystko?
To już chyba wszystko. Jo, je, jedź tutaj zobacz.
Masz jeszcze sześćdziesiątkę stać, nie? Nie, tu jest jeszcze jeden.
A, tu jeszcze. Gdzie? No ja widzę, widzę.
Po lewej stronie.
Gdzie to był? Tu, nie, gdzie on jest?
A, dobra, zbieranie kostek mam włączone.
Nie widzę. Aha, to... To sześćdziesiąt mi się jeszcze strzeliło.
A. No dawaj, szybko zjeżdżaj, bo nie zdążysz. Oj, się pożegnać. Ciapek to tam ciapek. No, Far Cry, co tam jeszcze miałem powiedzieć? Nie, może meczyk z Fifki jakieś, o ile nie będę miał lagów, bo coś FIFA mi strasznie tnie. Jeżeli wiecie dlaczego może tak być, wszystkie gry zarąbiście działają, a FIFA się tnie. To na to nie patrzcie, ta brama jakoś coś nie jest skora do otwierania się przy niektórych sprzętach. A to z przyczyny tego, że nie ma
Patrz! Udało mi się włożyć dwa, wideo, dwa parę wideo na raz.
nie ma A I dodane ciapek zapewne. Zostawmy tą przyczepkę tu jakoś. Okej. Okay.
Jeżeli wyjdzie jakaś nowa, ładna, lepsza mapa, to oczywiście
Tak, górale kolejne. Ale to jeszcze trochę poczek-, poczekacie. Jak będę miał już tak w stanie już zdolnym do grania, to przeniesiemy się na moją mapę raczej let's playe. Ale to jeszcze długa droga. No jeszcze gimnazjum i trzecia klasa gimnazjum, także to też jeszcze jest w jakimś stopniu ograniczenie. Oj. Dobra, ja już jestem, kończymy to, chłopacy.
już jadę.
Dobra, to już nie zdążysz. To tylko wiedziesz taki. To się w skrócie, no co, może jakieś mody pokonwertuję. Jakieś ktoś by chciał to pisać, jakieś, nie wiem. Tylko trochę szkoda, bo naj, naj, najbardziej moją uwagę przykuwają mody Michaela, a on nie wyraził zgody na konwertowanie swoich modów i to jest trochę przytłaczające. Dużo tego tam rzepaku ukosiliśmy?
cztery i pół ton.
To też dobrze, to już będzie na kompa dla ciebie. Dobra, chodź tu się pożegnać. Także na bieżąco...
Idę.
Dobra panowie, już jestem, wybaczcie, że mnie nie było.
No, zdążę się pożegnać akurat. Ustańcie przede mną i...
Koło bzy... Dobra, tak może być. Także... O, jeszcze chciałem... Dobra, to już tym razem zakończymy i kolejną dyskusję będziemy kontynuować później.
W następnym odcinku.
Dobrze. Także to tyle z naszej strony. Żegna się z wami TheCrazyRafik.
Władek zero dwadzieścia siedem.
I bzyk! Do następnego razu.
Siemano.
Do zobaczenia.